Bartłomiej Kruszyna Bielas. Przyznam szczerze, że jeśli chodzi o to dzisiejsze tutaj ważenie, to największe wrażenie chyba zrobiłeś, jeśli chodzi o wejście, wejście na, na podest. Mm, tak się zastanawiam, czy tak jest zazwyczaj, bo ty masz dużo osiągnięć kickbokserskich, o ile się nie mylę. Czy to zawsze tak było, że rywale jak na ciebie patrzyli, to nagle nabierali większego respektu i troszeczkę zaczynali inaczej patrzeć na czekające ich wyzwanie?
Wiesz co, nigdy nikt o to nie pytałem, ale zawsze po walce było dobra walka, nie spodziewałem się tego czy tamtego, a przed walką, sta, wiesz, przechodzimy obok siebie albo trenujemy, rozgrzewamy się obok siebie i każdy się skupia na tym, co, co jest dla niego ważne w tym momencie, a nie rozglądamy się i patrzymy, o kurde, ole bydle tam stoi, jeden do drugiego. Mi tak samo się wydaje, że chłopaki to są bydlaki, teraz tak patrzę na nich, o, ale wielki, kurde mać. Ja mi się wydaje, że jestem mały po prostu.
No ale widzisz, no ja jednak e, trochę kompleksów mogę się nabawić. E, w każdym razie e, tak się zastanawiam, bo też nie ukrywam, że gdzieś tam miałem okazję widzieć parę twoich walk. E, można mieć wrażenie, taki duży, taki duży chłop, ale tam i szybkość jest i, i, i kondycja u ciebie. To nie jest tak, że, że gdzieś można cię zlekceważyć pod tym względem, jeśli chodzi o te walki, a to wszystko może być bardzo ważne przy tej walce na pięści gołe.
Tak, przede wszystkim kondycja i wytrzymałość jest bardzo ważna. Kilka walk stoczyłem, kilka walk zawodowych stoczyłem, w których popełniłem też błędy, niestety. Przede wszystkim głowa nie zadziałała, albo chciałem za mocno coś i człowieka zablokowało, ale powiem ci, w tamtym roku w grudniu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku w grudniu, w październiku, przepraszam, wychodziłem do walki o, o Mistrzostwo Świata Federacji W K A.
W K, to chyba tą walkę widziałem.
Tak? Widziałeś?
Ale opowiadajmy, opowiadajmy, bo to ciekawa historia.
Zerwałem mięsień dwugłowy prawej nogi i wyszedłem do walki z zerwanym mięśniem na ketonalu przeciwbólowych z wielkim chłopem z Krakowa, który przyjechał to wygrać.
No właśnie.
Przede wszystkim upierniczył Niemca w swojej walce. Dałem radę, pokonałem chłopaka i też przyszedł, powiedział, nie spodziewałem się, myślałem, że pierwsza runda i cię uwalę.
No właśnie. Harducha, to wszystko, co wiąże się z wojownikami, no to tutaj w Gromdzie też oczywiście raz za razem mamy okazję oglądać, doświadczamy tego wszystkiego. Ty też pewnie oglądałeś te wcześniejsze Gromdy, jakieś tam już masz swoje wrażenia na, na temat tego całego wydarzenia. Jak oceniasz w ogóle właśnie tego, ale jak ci się podoba to wszystko, co się dzieje w tym ringu?
Przede wszystkim za każdym razem to jest niesamowite przeżycie emocjonalne i adrenalina, która jest pompowana w, ca- w całym ciele przez wszystkie żyły, przez każdą jedną komórkę. I patrzenie na to, to jest po prostu mm, no coś niesamowitego. Rękawica jest rękawicą, wiadomo. W, zakładamy rękawicę, inaczej się rozchodzi cios, też są nokauty, też są e, E, uderzenia mocne przede wszystkim, ale tutaj to jest e, po prostu, po prostu cios, który siada bezpośrednio skórą, kością na kość, na skórę.
No właśnie, tutaj też tak naprawdę wiele kontuzji mieliśmy okazję oglądać, znaczy kontuzji, urazów, no właśnie przez to, że, że tak to się odbywa. Troszeczkę gdzieś tam nie ma w tyle głowy, że taki uraz może się przytrafić?
No oczywiście, że taki uraz się może przytrafić, tylko pamiętajmy o tym, że dla nas to jest świeży, nowy sport. W Stanach już e, inna federacja, nie wiem, czy mogę powiedzieć, e, Bare Knuckle przede wszystkim e, organizuje od dłuższego czasu już to, już uczą e, chłopaków, w jaki sposób się bić na gołe pięści.
Pewnie, że możesz.
Przede wszystkim Karate Kyokushin, w tej naj, e, przedtem najmocniejszej federacji, czyli japońskiej federacji, gdzie mój trener Janusz Gulej święcił triumfy, zajmowali się tylko i wyłącznie e, atakiem na gołych pięściach i walką na gołe pięści. I z tego, z tego to się wywodzi. Przeniesienie też z streetboxingu pewnych elementów, włożenie do, do tej formuły bokserskiej i inne ustawianie dłoni. Ta, to, to, co mówił Artur Szpilka, że nie uderza się tak, tylko trzeba dokręcić dłoń i uderzyć kością, bo jeśli tego nie zrobimy, no to kość jest złamana, tak bezpośrednio trafimy na e, kość na kość i po wszystkim. A tak amortyzujemy całe uderzenie.
No właśnie, czyli to jest ta technika, która też jest tu bardzo ważna. Ty wspomniałeś o karate Kyokushin. E, Miałeś doświadczenia w karate Kyokushin. E, Czy twój trener?
Mój trener Janusz Gulej z Ząbkowice Śląskie e, jest siedmio, ośmio, dziewięciokrotnym mistrzem świata w tej formule, w, w Kyokushinie, kilkudziesięciokrotnym mistrzem świata w zwykłym karate, mistrzem Europy, mistrzem Polski, jednym z dwóch, trzech ludzi wpisanych na okinawską listę karate i certyfikowany przede wszystkim przez największych mistrzów w Japonii.
No właśnie. Tak jest i to jest wszystko prawda. Ja pozwoliłem sobie zapytać, czy ty też miałeś jakieś doświadczenie z tym karate Kyokushin? A ja pozwolę sobie pozdrowić mała prywata Shihana Rafała Tomale, to też z karate Kyokushin od nas z Mazowieckiego Klubu. Ja kiedyś też troszkę miałem z tym coś wspólnego, ale to dawne czasy i nieprawda, ale generalnie rzecz biorąc to karate Kyokushin, no właśnie, karate, co myślisz, która z tych dyscyplin, tak jak widzę, bardzo mocno w tym siedzisz, interesujesz się tymi sprawami, która tu może być decydująca, jeśli chodzi o naprawdę przygotowanie się dobre do walki na gołe pięści? Boks tylko?
Nie, nie, nie tylko boks, street box przede wszystkim. I zapomniałem teraz nazwy oczywiście, bo jest kamera, dżentelmeńska walka francuska.
O proszę, mówi, że to się może przydać.
Też może się przydać, ale tam są kopnięcia i tam są kopnięcia i inne uderzenia, ale samo zadawanie ciosów i wychodzenie z ciosem jest całkowicie no, w, te, w tej formule dopasowane tak naprawdę.
No proszę, z prawdziwym fachowcem dzisiaj mam okazję tutaj porozmawiać, to bardzo dobrze. W takim razie czeka, czeka nas bardzo ciekawe wyzwanie. Rozumiem, że ty wszystkie te rzeczy uwzględniłeś w przygotowaniach do tego swojego występu. Właśnie, jak się czujesz przygotowany do tej walki?
Wiesz co, od momentu y, października praktycznie Wystąpiłem na Mistrzostwach Polski P Z K B amatorskich. Tam przegrałem z Michałem Bogdziewiczem, drugim tak na, naprawdę najlepiej utytułowanym zawodnikiem w Polsce po Michale Turyńskim oczywiście. I od tego momentu odpocząłem sobie trzy tygodnie i byłem w ciągu, w ciągu treningowym mniejszym, większym, z większą, mniejszą górką aż, aż do tego momentu.
No to w ogóle chyba to nie będzie takich już jakichś wielkich problemów. Jest gdzieś tam w tyle głowy, że, że, że co, że co dalej i jakie plany ewentualnie, jeśli chodzi o zwycięstwo po tym pojedynku?
Zobaczymy. Są teraz losowania. Trochę myślałem, że będzie to inaczej i będziemy zestawiani po prostu. No chciałbym się zmierzyć z najlepszymi, jeśli, jeśli to jest możliwe. I na, na pewno mnóstwo chłopaków tutaj przyjdzie. Na pewno mnóstwo zawodników i zawodowców przyjdzie do, do tej formuły, do Gromdy i będzie możliwość zmierzenia się.
No właśnie i tutaj jeszcze na koniec zapytam cię, bo też wielokrotnie o tym rozmawiamy podczas, podczas tutaj przy tych naszych wywiadów przed galą, że ta walka uliczna, to, że gdzieś tam takie doświadczenie też było zbierane. Ty masz troszkę gdzieś tam jakieś doświadczenie na ulicy zbierane?
Wiesz co, zawsze byłem duży, nigdy nie byłem mały.
Nikt cię nie prowokował, ja rozumiem.
I nikt do mnie nie przychodził, ale jak już przychodzą, to tylko po to, żeby się spróbować i zobaczyć, jak to wygląda. Ja nigdy, zawsze byłem w sportowej formule, przede wszystkim z duchem sportowym i e, starałem się, nie, nie, dobrze, jesteś lepszy, jesteś, no, chylę czoła, sorry. Ale zdarzyło się kilkanaście razy, ale w takich momentach, wiesz, dziesięciu na dziesięciu, gdzieś cię wciągnęli i trzeba było się bronić przede wszystkim. E, pamiętam taką historię, pojechaliśmy z moim kolegą odebrać koleżanki z, z imprezy. Wpadli chłopaki, jakieś niesnaska wyszła, dopadli ten i y, chłopak był na, nabuzowany, podszedł do, do kolegi, do Jacka. E, Jacek się...
No Jacek, ja też jestem Jacek.
Tak, e, przepraszam. <laughs>
Ale tak wyszło, jestem Jacek, bardzo dobrze wyszło, widzisz? Bardzo dobrze wyszło.
I co, coś tam do niego zagadał, Jacek powiedział, że no sorry chłopaki, no patrzcie, kogo zbiliście, trzydziestokilowego chłopaka. No i się zaczęło. dwudziestu na dwóch, z czego Jacek dostał czterech największych, ja dostałem tych malutkich, wszyscy skakali, bili się. Tako, to jest moja ulubiona historia chyba z, takich, z takiego bicia się. Później oczywiście legendy, ilu tym nie było e, typa, że tak powiem, po wszystkich ten, jak, jak to fajnie wyglądało. A koniec końców z człowiekiem, którym tam stałem i miałem się bić i krzyczałem do niego, że wyrwę mu serce, trenowałem w klubie i trenujemy dalej do tej pory.
Czyli można, można. No właśnie, to tak na koniec zapytam cię, teraz trenujecie w klubie, a tu doszło dzisiaj do sytuacji, kiedy dwaj panowie, którzy wcześniej znali się, e, bardzo mocno ścieli się podczas oficjalnego ważenia, podczas oficjalnego spotkania. Jak to tak z boku w twojej opinii wyglądało?
To jest, to są emocje. Tutaj chłopaki przede wszystkim, jest kamera, to działa, rośnie adrenalina, wszystko, wszystko jest takie mm, napięte, wiesz, aż wrze. Każdemu się jednemu udzieliło, aż chłopaki jak zobaczyli, to wszyscy podskoczyli.
Też leciałeś? Też biegłeś?
No ruszyłem, ale widzę, wpadła ochrona i okej, dobra, no wszyscy stwierdzili, no było to niepotrzebne napięcie, okej, jak najbardziej. Nie znam tego podkładu, przede wszystkim nie, nie wiem, jak to wy, wyglądało tam między chłopakami.
Fajnie dla organizatora, super napięcie, super będzie impreza, już y, coraz większa widownia rośnie, ale dla zawodników no, jest to niepotrzebne.
Potrzebna jest jutrzejsza gala, potrzebna jest jutrzejsza walka. Czego po tym twoim jutrzejszym występie możemy się spodziewać?
Będziemy się bić, przede wszystkim pójdziemy do przodu. Nie wiem, zobaczymy. Postaram się trafić yy, i, i się nie męczyć. Bo to nie jest turniej, ale wiadomo, jak jeśli podejmiemy walkę, będziemy się bić, to będziemy się bić, wymieniać ciosy albo ja, yy, albo yy, mój przeciwnik.
Dobra, to czekamy w takim razie. Niech to będzie świetna walka. Dziękuję ci pięknie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.